Cześć, witajcie. Dzisiaj nasze dziewczyny już nakarmione. Koziołek też, tylko zagląda, którą by móc poderwać. No ale niestety nie uda się. Patrzcie, jaka Zuzia już jest szeroka. Widać? Nie, chyba nie widać. Może tak z boku bardziej. Zobaczcie, jaki już ma duży brzuch. Chyba będą bliźniaki albo nawet trojaczki, bo i trojaczki kiedyś miała. Także zobaczymy. Ta też chyba. No czas pokaże. Stasiulka też już najedzona. Teraz pójdziemy im przynieść na wieczór jedzenie i na jutro rano. Lubimy sobie tak zawsze trochę wcześniej ponadrabiać. Wtedy po południu tylko przychodzimy i zajmuje nam to tylko chwilę. O, teraz fajnie widać, jaki już duży brzuszek ma. Z tej strony zwłaszcza. No, będą trojaczki. Koziołek się spisał. Zobaczymy. Tam mamy takie tajemne wejście. Tam trzymamy zapasy. No głównie buraki, tak? Zaraz zobaczycie. Teraz chwila, bo to takie magiczne przejście. O, udało się. Patrzcie. O kurde. Ile wody. Mm. Ty widziałeś?
Nie. Mm.
Patrzcie. No nie. No tyle deszczu, no niestety. Tak czasami nam tu chlapało trochę, ale no tak aż dużo to, to nie było chyba nigdy. Ojeja. No cóż, no następna robota, no. Będzie trzeba wiosną to zrobić albo, albo latem. Patrzcie, tu mamy tyle buraków dla naszych dziewczyn i dla koziołka, no i dla, dla Stasiulki, tak? W tym roku wyjątkowo obrodziły, chociaż tak naprawdę no już połowę prawie wybraliśmy, już pra-, prawie połowę zjadły, także wydawało się, że będzie o wiele za dużo, ale jednak chyba nie będzie, także fajnie. Będziemy mieli co dawać do samej wiosny, póki nie pójdą sobie na pastwisko. Dobra, bierzesz?
Nie.
To jeszcze w międzyczasie wam pokażę nasze ziemniaczki. W tym roku, w tym roku tak, no, małe były ziemniaczki, no nie ma co ukrywać, małe, dosyć mało, no ale dla nas wystarczy. Trochę tam jeszcze tych gorszych wybraliśmy dla zwierzaków, to zawsze się w garku uparuje. Także też sobie zajadają. Całe wiaderko bierzemy, to starcza im na wieczór i wtedy na rano. Tak się mówi, ale to moment się wynosi. O, tam jeszcze co, czerwone wziąłeś buraczki? Czy nie?
Nie, zwykły.
A zwykłe, aby dawało się jak czerwone. Tam te czerwone gdzieś tam też są ci w głowę. A to dobra. Dobra, to wychodzimy. No masakra. Tego się nie spodziewaliśmy. Takiej wody. Dobra, to buraki wzięte. Jeszcze pójdziemy po, po siano.
Perła, gdzie ty już biegałaś, że taka mokra jesteś? Dobra, wychodzimy tędy, gdzie jest drewno. A co Krecik robi? O, piłkę znalazł. Co kumpel mu wyniósł. <laughs> Perła. <laughs> Zaczepia perłę, perła nie ma ochoty na zabawę. Dobra. Tam pod tą białą folią mamy słomę. Yy, przepraszam, siano. Pod niebieską mamy słomę. Tutaj w pierwszym, tutaj, tutaj, o. Gdzie leży opona, też jest słoma. I tam też jest siano. No to weźmiemy takie wiaderko, też powinno na raz wystarczyć. Tutaj nawet nam pieczarki rosły latem. Gdzieś w sianie po prostu jakaś grzybnia była. I naprawdę multum, czasami pół wiaderka naraz tutaj zrywaliśmy pieczarek, także fajnie. O, nawet tu woda stoi. Gdzie tutaj, ojeja, gdzie tutaj też naprawdę chyba tylko na roztopy woda stoi. A tutaj jest to zagrodzenie dla kur, trochę z drugiej strony. Na razie nie chodzą, później je wypuścimy. Pokażę może z tamtej strony. Krecik mi tu hałasuje. O, teraz będzie lepiej widać. Tam aż, nie? Tam gdzie te tuje rosną, to tam zazwyczaj z tamtej strony pokazujemy. A tu jeszcze się rozciąga aż dotąd, nie? Także fajnie. I tutaj, tu gdzie jest ten cały plac, tu, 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 tutaj za, za słomą i tam dalej. Teraz przejdę. Tam aż gdzie, dokąd widać trawę, planujemy powiększyć jeszcze ten wybieg dla kur. Także jak tutaj wejdą, to będą miały raj niesamowity. Tutaj mamy w tym zagrodzeniu, kiedyś tutaj był warzywnik. Teraz już nic nie ma, siatkę zostawiliśmy. A, bo tak, bo może coś tam się wymyśli, ale raczej pewnie się ściągnie. Jak kury przyjdą, to pewnie się ściągnie. Teraz posadziliśmy tam sobie maliny, żeby mieć więcej. Takie trzy rzędy malin sobie posadziliśmy, także o, tutaj. Także w tym roku już coś powinno być. Dobra. Dobra, to wracamy na podwórko. Już sianko jest zapakowane, także możemy zanieść. Będzie na później. Dobra, krecik. Hmm. A z gonitwy. W końcu trochę przestało padać, to mogą sobie pobiegać.
Kury też na razie tylko na tym małym wybiegu, bo tak co chwilę pada, nie wiemy, czy będzie padać, czy się rozpada na dobre, czy się nie rozpada. Chwilkę tu pochodzą, wtedy się je wypuści na ten większy najwyżej, jak się nie rozpada. Idziemy jeszcze w asyście kotki Kitki <laughs> do kaczek, bo tam w beczkach mamy zrobioną kiszonkę, przyniesiemy trochę dla kur. Raz na jakiś czas dajemy trochę, tam nie za dużo, ale trochę dajemy. Po prostu w lato jest nadmiar trawy, tak jak ścinamy trawniki. Po co ma się marnować, dajemy wszystko tutaj w beczkę. I teraz jak znalazł, takie trochę dla odmiany, coś innego do zjedzenia dla kur. Także też jeszcze trochę im weźmiemy i zabierzemy się może za jakąś pracę, bo w sumie trochę przestało padać.
Pachnie.
Mhm, fajny zapach, no.
Żarło.
Jak, trochę jak ogórki kiszone, nie?
No, to jest całych beczek tyle zostaje. Cała beczka była.
A to jeszcze są nienapoczęte?
No.
Aha, bo cała beczka była trawy i tyle opadło, tak? Jak, jak, jak już się ukisiło.
No.
Ale fajny zapach, naprawdę. Trochę dla odmiany dostaną, zawsze to coś innego. Może je w końcu trochę wypuścimy. Jak widzą, że się idzie do nich z wiaderkiem, to już czekają. No chyba trzeba będzie je dzisiaj wypuścić, bo już tak fajnie tutaj w tym małym wybiegu się powychodziły sobie, także chyba wypuścimy. Niech sobie pobiegają. Najwyżej jak będzie padać, to się poschodzą. O, fajnie sobie grzebią. Zawsze to coś innego, jakaś odmiana. Jestem w swojej pracowni. Patrzcie nasze psy. Gdzie one się wybierają. One coś tam mają chyba. Kiedyś już tam nogę od sarny <laughs> przyniosły na podwórko. Zobaczymy, co dzisiaj zdobędą. Zobaczcie, jak krecik wygląda. Pokaż się. Wróciły z podboju świata. Perła od razu się schowała do budy. A krecik czeka, aż się go do domu wpuści. Na pewno taki do domu nie pójdziesz. Zapomnij. Najpierw kąpiel. Patrzcie, udało się dzisiaj trochę tutaj zasypać chociaż te błoto. Takie rozwiązanie, no chwilowe pewnie, ale tak naprawdę nie wiadomo, co tu planować. Ciągle albo deszcz, teraz ma być jakiś silny mróz, śniegi i tak dalej. Także na razie zasypaliśmy. Zobaczymy, co dalej będzie z pogodą. Może na wiosnę się pomyśli coś konkretniejszego. Także ja sobie pracowałam w mojej pracowni, a mąż tutaj działał. Teraz pójdziemy zobaczyć, co robi. Prawie go tam nie widać.
Za porządki się zabrał. Patrzcie, ile rzeczy. W takim tempie to może do następnej wiosny? Może, a może i nie.
Ile złomu.
O, złom. <laughs> Się sprzeda, będzie hajsik. No, mało czasu ciągle było na wszystko. Teraz troszkę więcej się udało wygospodarować, no to trzeba się w końcu za porządki wziąć. Na dworzu tak niewiele co można robić, bo co chwilę pada deszcz. Dzisiaj miało być rąbanie drewna. No ale trochę rano padało, to już się zabrał za to, to może rąbanie drewna na jutro zostawi. Także, no, tak nie zazdroszczę trochę tutaj. <laughs>
I tak już ogarnięte tu jest.
I tak już właśnie trochę jest mniej. Jak tutaj przyszłam wcześniej, to kurczę, nie mogłam tu wejść w ogóle. Teraz tam gdzieś krok by się postawiło może. O, nawet nocniczek jeszcze po, po córce, jak malutka była. To da-, dawno chyba porządków tutaj nie było, naprawdę. Ma jedenaście lat. Już prawie dwanaście. Kreciulek wykąpany. Zaraz poszliśmy go wykąpać, bo już chciał do domu, już się trzęsł, bo mu było zimno. Teraz taki puszysty jest, taki piękny. Panicz. Tylko się nie ubróć teraz. Kury jednak trochę wypuściliśmy, niech sobie podziobią, chętnie wyszły. Tu jakieś jeszcze resztki sobie znalazły z wczoraj. Z przedwczoraj, wczoraj nie chodziły. Także szybko, szybko, która pierwsza. Dobra, idziemy dalej, mąż porządki robić, ja jeszcze zrobię twarożek z koziego mleka na kolację. I koniec roboty na dziś. Patrzcie, wszystkie chyba prawie. No nie, no wszystkie nie, ale dużo.
Jeszcze wychodzę.
Jeszcze wychodzą tam z kurnika. <laughs> Jak się spieszą. No to śmigamy na obiad. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.